Dobra, mocne. Żeby mi tak dało na ostatniej. Ale pomnoży, jeszcze stalowych kart brakuje. Jedna, oj, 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 ile, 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 oj, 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 ale rączka. <laughs> Jojo, hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Balatro. Była lekka przerwa. Z racji, że no, grałem sobie tam w Minecrafcika, Seven Daysika jest teraz lekka pompa. No ale z Balatro trzeba zagrać, no wiadomo. Zagrałem sobie niebieską talią na zielonej stawce. To moja ulubiona talia. No i co, życzę miłego oglądanka, nie? Dobra, co my tu mamy? Ponowne rzuty za zero. Gówno, to jest troszkę, nie? Holograficznie, czyli dziesięć mnożnika. Dobra, zagramy to, ale mnożnik weźmiemy. I to jest trzysta punktów. Są. A brak nagrody. Ale sam za ręce teoretycznie, no dobra. Dwójka ten. Teoretycznie mogłaby wpaść. Dwójka pik. To jest, to jest ko- kolorek. I chyba jest winek. Tak, powinno dać. No. Plus trzy kasy dostanę. Zawsze coś. Weźmy tego. <clears throat> Paczuszkę i balot. Biorę w ciemno. Fajna karta. Pyk i pyk. Uuu. To jest fajne, jak będę miał karty z mnożnikiem. Eee, raz, dwa, ile mam? Stówki mi brakuje, czyli dwie pary, dwie. Powinno dać. Tak. Myślę, że nie, bo jest zasrany ten. Mogłem miejscami po prostu z, ten zamienić, to by było git, no ale dobra, już walić to. Grid. Lecimy. Dwie karty rozgrywające. Wezmę. Mnożnik. Ale podwojenie by było. Super. Jakiegoś tego poszukamy. Kula. Gnoju. <clears throat> A, no tak, mnożniki są, zapomniałem. To nieważne.
Kajdany, minus jeden do rozmiaru ręki to nie problem, bo robimy ciach, ciach, ciach. Dwie pary szybkie. Smacznej kawy się życzę, kto teraz pije albo coś jest smacznego. Pyk, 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 pyk. Chyba jest. O, na luzie. Jakieś tam nożyki wpadły. Weźmy to i to. No, plus dziewięć. Zawsze coś. Kurwa. Szkoda, że nie działa, bo to jest mnożnikowa. Mam jakieś jeszcze lepsze karty? Tu jest jedna. Jest król i tyle. Trójeczkę zagramy. I w ogóle nie mam karty planet. To mi się nie podoba. O, no jest winek. Fajnie, da? No, ładnie, ładnie. <clears throat> Wysoka karta. Troszkę gówno, szczerze mówiąc. Mamy cię! Pyk! Każde zagranie króle królowe daje mnożnik razy dwa. I to też bym potrzebował. To Streeta. Spieprze dziadu. Legendarny Joker. Fajnie, bardzo fajnie. I tu jest za. Okej, się znajdują po prostu. To nie potrzebuję, wysoka karta. Holograficzny Joker. Nie, zagrajmy może. Będę potrzebować jak najwięcej sklepów. <clears throat> Miło. O kurwa, ej, czekaj, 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 jak to się mnoży? O ja ci dupca. To jest mocne w chuj teraz. Nie? Zróbmy tak. Jeszcze ulepsza na jaką? Stalową. Stalowa to jest spoko. A tego króla mogę zostawić. O, w końcu coś ciekawego. Ej, nie dało jakoś bardzo. Nożyk razy półtora. No nie za bardzo. Mają też bardzo niskie te. Bardzo niskie. No z jedynce wszystko. W ogóle kart z planet nie widzę. A to mi będzie zaraz potrzebne, bo już za dużo punktów potrzebuję. siedem, sześć, pięć, cztery. No i fajnie, bo do dwóch króli. Zróbmy tak i powinno oddać. Bardzo ładnie. W końcu dwie pary. Jakieś ulepszenie. Mm, mm, mm. O kurwa. Mam jakieś niepospolite jednego. Ale to wolę, D N A. D N A jest mocna. Jedna z pięciu tarota i tam planety też trzeba zabrać. Ale wam zostawię sobie w razie W. Jedna. czternaście kart jeszcze. No musiałbym z tym lecieć, nie? Ej.
Kasy nie mam. Że coś malutko kaski jest. Nie podoba mi się to kolor. E, full. K Z K X L. Super. <clears throat> Ale mamy tego. Dobra, królowe zróbmy. Już? Hej, czekaj, czekaj, już? <laughs> Bardzo miło. O, ramen. Mnożnik razy dwa. A weźmy to, żeby było taniej. To jest coś fajnego? Szczerze? Wypadł mi z tym. Dajmy tak, żeby się z... żeby się zrobił. Szukaj mi tej dziesiątki zasranej. No dwie damy, bardzo miło. A sam mogę walić też. O kurwa, <laughs> jest winek. Dziesiątkę niech znajdzie. Z niebieską tą pieczęcią. To jest ciężko, zostało się trzydzieści osiem kart. O kurwa, to już będzie mocno. sześćdziesiąt tak? Razy siedem, pięć razy sześć. Biorę to. Są dwie stalowe? Nie, jedna stal, ale pomnoży teraz. Panie. Jebać go. Bardzo fajnie, więcej nie potrzebuję. Nie no, potrzebuję jeszcze te. Więcej króli potrzebuję, więcej. Dzięki. O.
Mało. Nie, nie da mi tego. No żebym sobie nie przegrał teraz rana, bo się wkurwie. No. <laughs> Powinno dać bez, bez problemu, nie? Powiedz, że odda. sto trzydzieści koło. Ale trójkę zrobiłem dwie pary, no to. Ale to nie problem. Tracę dolarka za każdą zagraną kartę. No nie problem. A nie. Trzy damki, fajnie. To jakiś nożniczek, którego nie potrzebuję w sumie. Mamy tego. Chyba to zrobię tym, nie? No muszę to zrobić. Powinno dać. Karetę ulepszyłem. <clears throat> Też fajna. No tak zrobię. Zaraz rzutek, ty skurczybyku. Nie rób mi tak, tak nie wolno. O. Może więcej króli, nie? dwadzieścia koła już. Powinno być, na luzie, na luzie. Trójka na trzy. Jopyk. Ale stalowa karta to była chyba, nie? Zero zrzutek.
No kurwa. <laughs> Ciężko. Muszę jedną, muszę, no trzech króli myślę, że wystarczy, nie? Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Nawet bym zostawił szczerze te dziewiątki. Kurwa, nawet nie gadaj. Dwóch króli jest ok. Powinno dać? Myślę, że może dać, ale jeszcze zróbmy osiemdziesiąt na pięć. Kurwa, szczerze to chyba tak lepiej, nie? osiemdziesiąt na pięć. No. A tyle większy mnożnik jest. Nie. piętnaście tych. O jedno więcej, dobra, weźmy tak. Uf, uf, uf. Sakra. Jeszcze kasiorka wpadła, ale fajnie, dobra. Idzie to, idzie to dobrze. Jedyne co nas na kartę, a w sklepie, w sklepie to ja nie chcę. Ja potrzebuję te karty. Ile jeszcze? Pięć kart. Czerwona pieczęć to jest, że ponawia. Szczerze? Ten chuj, co wezmę. Ja potrzebuję króle i królowe. Kareta. No weźmy to. Czemu nie? Jeden plus jeden slot też weźmy. Ach. Dwójka. Dwójki to ja nie chcę. Karta ducha sześćdziesiąt. Nie, no wezmę. Trzy karty jeszcze będzie mnożnik razy trzy na sam koniec. I mamy tu karetę mocną, ale poszukajmy tych. Kurwa, piątkę mamy nawet. Ale piątki chyba nie potrzebuję. Dawaj tą dyszkę, skurczybyku. osiemdziesiąt na pięć. dwadzieścia na trzynaście, nie no, bez podjazdu, bez podjazdu akurat. Ale mnoży. Git. I trzy karty. Mnożyk jeszcze razy trzy na koniec. Ej, to będzie przesada. Mamy to chyba. Powinno dać takie karty.
No i muszę pominąć, sorry no. Dwie i jedna karta. Na szklaną. Dwie karty do bonusowej, czyli królowa i chuj. Dwie karty taratataj. Dobra, mamy to. Nie. Nie, czekaj. Dobrze. No fajnie, plus żetoniki. Jednej karty mi brakuje, chyba to zagrał. dwadzieścia pięć godzin spoko. To ile to jest? To jest przez ostatnie siedem na osiem mamy. <clears throat> Kurde, myślę, czy to... No zaryzykujmy. Jest królowa, dwie... Nie podwoję kasy, to jest problem. Zostawię jeden, jedną pieczęć. Ale kurwa nie chcę dać. Dobra, tylko żeby przejść. Mało, za mało. Okej, dwóch króli jest. Jeszcze jedną królową albo króla. Mamy trzech króli i dwie damy. Dobra, mamy to. To trzech króli wystarczy, nie? Chyba że jeszcze dołożę czwartego. Dobra, dzięki. Kareta i ten idzie jako pierwszy. Mamy to. Z koła, mocno, mocno. Zajebiście. Zasiadamy ręki. Dobra, w końcu to prawo jazdy będziemy mieć działające. Bonusowe, dajmy jedną szklaną. Pyk. Kurwa, poker? No nie, no pokera raczej nie będę miał, ale już chuj. Dwie karty mnożnikowe, czyli wy. Bonusowe.
No zajebiście, mamy to. Para. Zawsze się przyda para. O, kostek jest fajny. Czy ja chcę D N A wywalić? D N A jest fajne, no nie ma chyba. Nie no, karety za często nie robię też. O. Grajmy. sześćset koła? Dobra, mamy to, kurde. To jest dwadzieścia minut odcinka, dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Gramy. Zagrajmy. Bardzo fajnie. Można wyjebać. Nawet z tą dziesiątką. Ale nie po... Pyk, pyk. Dziesiątki szukaj tej mojej fajnej. Kurwa, ale piątka leci. O Jezusie. Dobra, no winka mam pewnego. Jeszcze no piątkę w sumie to ja nie ulepszę. Co mi po piątce? Mnożnik żetony. Mnożnik. Dobra, mocne. Żeby mi tak dało na ostatniej. Ale pomnoży. Jeszcze stalowych kart brakuje. Jedna, oj, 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 ile, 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 <laughs> oj, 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 ale rączka. <laughs> Oj, oj, oj. O, o baben. <laughs> Dobra, to było mocne. No, <laughs> takiego mnożnika chyba jeszcze nie widziałem. Losowego Jokera nie chcę. Kareta. Kubie użyj. Jajko. I jajko. Karty szczęścia, weźmy tak. Wali to, dawaj mi tego. Jest król od razu, dobrze. Zróbmy lekką podmiankę. Oj, ale by było, ale by było. Po lewej kartę po prawej, dobra, dzięki. Mamy tu król już. Walmy to, mamy trzech króli. Kartę stalową, dobra, dzięki, mamy to. Królowa jakaś jeszcze wpadła. Trzech króli mamy. Para. Dobra, nadajmy to na razie.
Czterech króli, dwie stalowe karty. Chyba mamy to. Nie chcę tego. Jeszcze bym szukał jednego króla. Taką mocną piątką zwieńczmy to. No i jest. Oj, winek, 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 winek. Uwaga, bo jak pierdolnie teraz. Pu, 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 pu. Oj, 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 oj. Planeta X. Lecimy dalej. Bo mocne, no o kurde, jakie mnożniki. Karo. Weźmy to i wezmę któreś chyba nie. Wezmę. Kareta trójka. Wezmę, weźmy karetę. Dalej. dwieście trzydzieści k. Co to kurwa jest? No w tym wejściu to dobra, nie grajmy. A my możemy ten przemnożyć, znaczy dodać do tego. Króla wywalimy. Karo, no mamy jednego i to jest plus trzy. Aha. To zróbmy tak, na koniec. Szukajmy niebieskiej pieczęci. O, piątka. Jest niebieska pieczęć plus sto. A drugą znajdźmy. Czekaj, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra. Nie mogę. Mocne, mocne mnożniki wlatują już powoli. Nie mam w ogóle kartka. Oj, oj, oj. Uwaga, bo... O jebnie teraz. O jest. Będzie rekord, tyle na pewno nie miałem. czterdzieści dwa tysiące. Wow. Grałem pod piątkę, no. Pyk. O! <laughs> In blanco, siema. No, plus miejsca na Jokera byłoby fajne. Pokera nie zrobię. Karty szczęścia weźmy. I dalej. Milion, milion. A. Dawaj mi to. O, że dwóch królów. To odrzućmy na pewno. Dostanę... Nie mam miejsca i tak. Zagranie wysoka karta. No, siedem. Nie no, weźmy go. Jebać to. Im więcej królów, tym lepiej. O kurwa, cztery i cztery, ty, dawaj. Mam dwie karety w razie W. Hm. Ile mam króli? Dużo. Zaraz sprawdzimy. Ej, osiem tysięcy tylko. Bardzo mało. Więcej kart stalowych potrzebuję na pewno. Muszę fulla ulepszmy. A nie mam kasy.
Planety. Jebać planety. Oj, i tu już jest problem. Oj, tu już jest, tu nie, tu już jest koniec. czternaście milionów do zrobienia jeszcze to jest. No tym bardziej rzucanie coś takiego od razu na start. Weźmy tego króla sobie zduplikujmy. A nie, kartę stalową, co ja robię? Zjebałem. Muszę karty stalowe robić, bo to no, bez nich będzie ciężko. Taki wynik. Na dziewięć i pół. Ty, co jest? Za mało. Mamy piątkę. No tam piątką muszę to skończyć, a nie to jest lipa. Ile jest kart stalowych? Ja. No, no, je... dwie. Dziesiątka jeszcze jest. O, akurat dał dysk, no dobra. Jebut! No mam jednego tylko w sumie. A powinno dać. dwadzieścia jeden tysięcy. E, brakło! <laughs> No ty gnoju. No dobra, ale i tak. Mo no, ręka czternaście baniek, jedna. Mocne. Dobra widzowie, dzięki za oglądanko. Zostawcie co, lajki, subiki, komentarze i do następnego, nie?